Zacznijmy od tego, czym się zajmuje Bureau Veritas.
Bureau Veritas to globalna firma zajmująca się testowaniem, inspekcjami i certyfikacją, natomiast my w dziale zrównoważonego rozwoju wspieramy naszych klientów w obszarze E S G, czyli liczymy ślad węglowy, weryfikujemy go, przygotowujemy deklaracje P D trzeciego typu, przygotowujemy naszych klientów do tworzenia raportów zrównoważonego rozwoju, no i szkolimy z tych obszarów. No i tutaj myślę, że warto po-, podkreślić to, że nasze usługi są z reguły szyte na miarę, no i bardzo innowacyjne na rynku.
Dlaczego liczenie śladu węglowego jest ważne?
Po pierwsze, liczenie śladu węglowego jest niezwykle istotne z uwagi na to, że mierząc ślad węglowy możemy podejmować decyzje, które będą wpływać na jego redukcję. Drugą istotną kwestią i obszarem jest komunikacja z naszymi interesariuszami i, e, klientami. Często Państwa klienci będą pytali o to, czy obliczyliście ślad węglowy. Taka informacja będzie wpływała na pewno na podejmowane przez nich decyzje zakupowe. No i myślę, że tutaj taką istotną kwestią jest dyrektywa C S R D, o której tutaj na naszej konferencji szeroko mówimy, która wymusza na organizacjach liczenie śladu węglowego w trzech zakresach i komunikowanie go w raporcie zrównoważonego rozwoju.